Witam Państwa, tutaj XXXX. W dzisiejszym poradniku chciałem pokazać Wam, jak można zmieniać wygląd Google na inny. Więc tak, wchodzimy w Mozilla Firefox najlepiej. I jak widać, mam swoją stronkę. Tak. Trzeba wejść na www.screenshare.com. Pojawia nam się ta strona. Następnie należy wjechać niżej i wybrać More Styles, click here. Wybieramy kategorię. Dla przykładu wezmę na przykład Sports. Trzeba wpisać swoje imię. Znaczy nie musi być nasze dokładne imię, ale ja wpiszę swój nick z YouTube i wybieram na przykład Manchester United. No i tak to wygląda, tak wygląda ta strona startowa. Żeby ją właśnie ustawić na stronę startową po każdym uruchomieniu, należy wcisnąć Set a Homepage, skopiować ten link, cofnąć, wejść w narzędzia, opcje i usunąć ten link, który mieliśmy wcześniej, wkleić ten, co skopiowaliśmy i wcisnąć OK. Po następnym uruchomieniu Mozilli po prostu stronka będzie. Pokażę. Jak widać, jest. No, myślę, że pomogłem. Nara. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Nara.